Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Karol Cebula, przedsiębiorca ze Strzelec Opolskich. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wczoraj rozmawialiśmy z Violettą Porowską, która zachwalała zalety Andrzeja Dudy na prezydenta Polski. W czym Bronisław Komorowski pana zdaniem jest lepszy od Andrzeja Dudy i dlaczego to on powinien zostać prezydentem?
Widzi pan, czasy, w jakich żyjemy, są takie, jakie są. Na pewno niełatwy i na pewno jeszcze nam bardzo daleko do tego, żeby był spokój zarówno gospodarczy, jak i społeczny, a zwłaszcza jeśli chodzi o bezpieczeństwo międzynarodowe. I tu wydaje mi się, że w tej sytuacji, nie wydaje mi się, jestem pewny, że tu potrzebne jest kierownictwo państwa odpowiedzialne, rzetelne, a nie takie działania podskokowe. To zupełnie nie, to nie jest ten czas. Nie ten czas na to. I tu tym właśnie imponuje mnie pan prezydent, że ma tą rozwagę, jest rzetelnym człowiekiem, co to nikt nie ma wątpliwości.
A wiele osób w Polsce narzeka na to, co się u nas dzieje. Pan Duda z kolei oferuje zmianę.
Ja też narzekam, żeby sprawa była jasna. Ja też narzekam. Nie jestem zadowolony z tego, co robi rząd, ale wie pan, nie można w czambuł bić we wszystko, bo wedle tego, co słyszę ze strony rzeczników i samego pana Dudy, to właściwie my jesteśmy na dnie. Nie ma nic. A niechże pan łaskawie się przejdzie, pan pamięta, jak wyglądało Opole 25 lat temu, jak wyglądały nasze przedsiębiorstwa, jakim parkiem maszynowym myśmy dysponowali, co mamy dzisiaj. Niech pan popatrzy na ulicy. Mamy już miliony samochodów. Przecież to nie spadło z nieba. Są pobudowane autostrady i to trzeba widzieć. Ale oprócz tego widzę także to, że niestety rząd nie zawsze, nie wszystko robi tak, jak my tego oczekujemy. I to nie są nawet sprawy związane z dobrobytem, z pieniędzmi, z majątkiem. To są sprawy czasem bardzo proste. Obywatel na przykład najbardziej narzeka na biurokrację. No tu
Czy to się kłania trochę, że tak powiem, Paweł Kukiz ze swoim sukcesem sukcesem wyborczym, który, że tak powiem, mówi, że no nie ceni się obywateli, tak, że oni nie mają jakby prawa głosu, bo muszą głosować na partyjne listy chociażby.
I tu niestety ma rację. No niestety ta władza, ale także i poprzednie, no nie nauczyły się jeszcze słuchać obywateli, nie nauczyły się słuchać narodu. No i to jest nasze, to jest nieszczęście, to jest nieszczęście oczywiście, ale przecież, panie redaktorze, mieliśmy próbkę rządów pisowskich. No ja bardzo przepraszam. Niech mi pan da jeden przykład, że PiS posłuchał naród.
Krótką po krótką, 2 lata.
No widzi pan, nie ma pan. No, nie ma. Nie ma, wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie. Chyba że uznamy za pozytyw to, że właśnie za czasów pana Ziobry, powiedzmy, ludzie byli budzeni o godzinie 6 rano i to w taki dość brutalny sposób.
Przez wiadome służby.
Tak trochę żartobliwie, bo ja nie lubię takich napastliwości.
Panie Karolu, Bronisław Komorowski obiecuje znacznie mniej niż Andrzej Duda. Andrzej Duda na 200, blisko 300 milionów, Bronisław Komorowski chyba na 35, z tego, jeśli dobrze pamiętam liczby.
No wie pan, to jest tak. Ja myślę, że to jest też niedociągnięcie tutaj ze strony rzeczników pana prezydenta, dlatego że wszyscy mówią, jedni mówią, że Duda obiecał 100 milionów, drugi daje 200, potem ktoś dał 300, potem 310. Bo pan profesor Orłowski chyba już przebił wszystkich i zrobił 310. Natomiast mnie osobiście brakuje bardzo, bardzo szczegółowego wyliczenia. Ja nie mam wątpliwości, nie mam, jako stary biznesmen, nie mam wątpliwości dla siebie, bo ja sam sobie to wyliczyłem, że te pieniądze, które powinny się znaleźć dla realizacji tych obiecanek, są tak wielkie, że tego nasz kraj nie wytrzyma. To jest po prostu niemożliwe.
No, Andrzej Duda pokazuje te pozycje po stronie wydatków, ale pokazuje też, jak zdobyć przychody, na przykład opodatkować banki.
No nie, no więc panie redaktorze, ja bardzo przepraszam, wie pan, ja panu wspomniałem dzisiaj już o rzetelności. Ja ponad 60 lat siedzę w biznesie prywatnym i uważam, że rzetelność powinna być taką podstawową cechą wszystkich członków narodu, bo, że tak powiem bardzo, bardzo patetycznie, bo to jest najbardziej istotne, wie pan, ale jeśli ja słucham pana Dudę, który na przykład podczas ostatniej debaty, chyba w ostatnim zdaniu, a może w przedostatnim zdaniu, mówił, że on opodatkuje aktyw po to, żeby zdobyć pieniądze dla obywateli, opodatkuje aktywa bankowe. Otóż, szanowny panie Duda, Nie wiem, albo pan nie wie, co to są aktywa, albo pan po prostu jest nieuczciwy. Otóż aktywa bankowe to jest nic innego jak nieruchomości, posiadłości banku oraz należności. A co to są należności w banku? Należności w banku to są kredyty i pożyczki udzielane przedsiębiorcom, obywatelom, na mieszkania, na to, na tamto i na owo.
Mhm.
Więc na miłość Pana Boga, pan chce opodatkować <laughs> kredyty, mówiąc, że pan robi dobrze obywatelom. To jest nieprawdopodobne. No, była druga sytuacja, pan mnie tak prowokował, ale tu akurat trafił pan na człowieka, który się na tym zna. Opodatkowanie podatkiem obrotowym to są słowa pana Dudy.
Marketów.
Marketów, sieci handlowej.
No to wszystkich razi w oczy, że mamy wielkie sieci handlowe z milionowymi zyskami, które płacą niewielkie podatki w kraju.
No wie pan, przede wszystkim to tak, jeśli by, odskoczę na chwilkę od tego, bo jeśli by tak sprawy potraktować, to wiadomo, co się działo w Polsce. Właśnie to, że dzisiaj mamy już zaplecze techniczne i tak dalej, to między innymi dzięki temu, że robiliśmy specjalne strefy, jak chcieliśmy mieć hipermarkety, to powiedzieliśmy i nie tylko hipermarketom, ale i przedsiębiorcom zagranicznym, że pierwsze 3 lata na przykład są zwolnieni od podatku i to przyciągnęło do nas inwestorów. I tylko to. Ale ja od tego, to tak tylko na marginesie, żeby wiadomo było, że to jest, ale tutaj do tego konkretnego przypadku wracając, to proszę pana, no nie można dla hipermarketów wymyślić podatek obrotowy.
Mhm.
Z prostej przyczyny. Po pierwsze, podatek obrotowy u nas jest. Tylko on się już nie nazywa obrotowym od czasów, kiedy funkcjonował pan profesor Modzelewski u pana Balcerowicza, to wymyślił podatek VAT, stosowany w całej Europie, a właściwie na całym świecie.
W jakiej postaci? Mhm.
To jest nic innego jak podatek obrotowy. Więc w tej chwili stworzyć nowy podatek obrotowy dla tej grupy handlowców to jest niewyobrażalne.
Mhm.
Po pierwsze, żaden rząd z takim wnioskiem, nawet pisowski rząd, nie wyjdzie z takim wnioskiem.
No bo to jest mnożenie podatków.
Tak, ale tu jest jeszcze jedna rzecz, wie pan, to jest po pierwsze, to jest niekonstytucyjny. No nie można, ja pana bardzo przepraszam. Pan jest handlowcem i ja jestem handlowcem. Pan ma podatek taki a taki, a ja tylko dlatego, że mam inne imię, że mam Karol na imię, to mnie pan jeszcze dołoży 5% podatku innego, prawda?
Mhm.
To jest absolutnie niedopuszczalne i to jest niekonstytucyjne, więc to nie wchodzi w ogóle w rachubę. I dlatego można tylko zadać panu Dudzie te pytanie. Panie Duda, na miłość pana Boga, niech pan powie, czy pan Przepraszam bardzo, no ale muszę to powiedzieć. Czy pan jest tak głupi, czy po prostu tak zakłamany?
Panie Karolu,
A pan Duda naprawdę nie robi wrażenia głupiego człowieka. To nie jest głupi człowiek, to jest inteligent. Ja go zresztą bardzo, bardzo wysoko cenię pod tym względem.
Bronisław Komorowski postuluje program Pierwsza Praca, 100 tysięcy miejsc pracy dla młodych. To nie jest taka kolejna obietnica, już mieliśmy mieszkania, 100 milionów od Wałęsy. Czy to jest realne w ogóle do przeprowadzenia?
Hasło jest bardzo dobre, tylko trzeba go realizować. Otóż ja chcę panu powiedzieć, że dzisiaj rano na przykład myśmy tu z inicjatywy Opolskiej Izby Gospodarczej mieli spotkanie właśnie na ten temat, ale nie z inspiracji pana prezydenta Komorowskiego, tylko my to próbujemy tu już robić, bo przecież to jest najgorsze, co mamy, to jest ta 50%, co najmniej 50% bezrobocie młodych ludzi pomiędzy 25 a 30 rokiem życia, prawda? To jest tragedia, to jest tragedia.
No i ci ludzie później uciekają z kraju.
Tak? Mało tego, jeszcze jest gorzej, wie pan, szkolnictwo w moim odczuciu, w naszym odczuciu, i dlatego myśmy się dzisiaj spotkali w bardzo szerokim gronie i dyskutowaliśmy kilka godzin. Szkolnictwo zawodowe, no jest naprawdę, wie pan, wszystko to, co było dobre w Polsce swego czasu, na wzór niemiecki nomen omen, to wszystko zostało zniszczone, to wszystko nie istnieje. Teraz próbujemy to odbudowywać, więc hasło naprawdę jest jak najbardziej na miejscu. Na miłość Boga, no my musimy postarać się o to, żeby nasi młodzi ludzie mogli zostać u nas.
Pytanie na koniec. Kto się będzie cieszył w poniedziałek?
Wie pan, no, różnica, ja nie jestem wróżbitą, ja jestem zbyt rzeczowy i za bardzo, za długo w interesie siedzę, żebym ja wróżył, ale i też nie lubię tego słowa nadzieja, wie pan, bo ono jest mało konkretne. Ale zrobię wyjątek i powiem, że żyję nadzieją, że jednak wygra pan Komorowski, bo to nie jest sprawa Komorowskiego, wie pan, to nie jest sprawa jednego człowieka. To niech pan pamięta, niech pan przypomni sobie, aby pan nie musiał sobie przypomnieć moje słowa, że to będzie reakcja łańcuchowa. Jeśli padnie Komorowski, to on nie padnie sam.
To jak będzie, to zobaczymy wkrótce.
Będzie pomór.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Karol Cebula, przedsiębiorca ze Strzelec Opolskich, był gościem w Drugiej Kawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.